I'm Kira, and this is Jak.
Thank you for helping us deal with those dreadful vagabonds.
Już od kilku lat, co i rusz, staram się zabrać za omówienie mobilnych spin-offów jednej z moich ulubionych serii ery PlayStation 2, jaką jest Jak i Daxter. Zawsze jednak przekładałem to na później i później. Nie wiem czemu. Może ma to związek z tym, iż Daxter na PSP jakoś nigdy specjalnie mnie nie urzekł. A o Zaginionej Granicy, jedynej odsłony, w którą nigdy wcześniej nie grałem, nasłuchałem się wiele niepochlebnych opinii. A może to kwestia tego, iż omówiłem już Jaka 2, 3 oraz X, czyli najwyższy punkt serii i wolałbym się zająć jakąś inną, taką jak Sly Cooper. Albo, jak ktoś wychował się w UK, Sly Raccoon, bo oni tam uwielbiają wybierać sobie losowe słówka ze słownika i zmieniać je w bluzgi. Zresztą, jak na kraj, który dał nam Monty Pythona, są ekstremalnie pozbawieni poczucia humoru. Temu też niemal każda mobilna odsłona Ratcheta i Clanka musiała mieć przez nich zmieniony na Europę podtytuł. Tak w ramach ciekawostki. Myślę, iż każdy z tych powodów w równym stopniu wpłynął na mą decyzję. Jednak teraz w końcu przyszła pora na ten moment. I żeby było bardziej autentycznie, jak zawsze zresztą, Daxtera ogrywałem na prawdziwym PSP, a Zaginioną Granicę na PlayStation 2 ze względu na to, iż ogrywanie go na PSP jest nieco toporne. Wy jednak możecie ograć obie te gry na PlayStation 4, 5 lub emulatorze. Hobbystyczne prowadzenie kanału ma swoje zalety. Dla przykładu nie muszę szukać sponsorów, by wciskać wam czegoś, czego sam nie uważam za interesujące. Albo i gorzej. Jednak rzecz stała się niesłychana, bowiem w końcu mogę wam polecić coś, z czego sam korzystam. I to nie tylko jako kolekcjoner i entuzjasta gier oraz elektroniki. Regularnie robię zakupy w Japonii. Jednak aby uzyskać najlepsze, czyli lokalne ceny, należy polecieć tam samemu, co jest bardzo kosztowne. Alternatywą jest mieć kogoś na miejscu w celu pośredniczenia w takich zakupach. A tym kimś jest ZenMarket. Portal, za pomocą którego zrobisz zakupy bezpośrednio na lokalnych serwisach aukcyjnych oraz sklepach. Rzadkie, ekskluzywne dla tego regionu gry oraz warianty konsol. A przypominam, iż są one znacznie tańsze niż lokalne. Dla przykładu Sega Saturn za 1/3 tego, co na miejscu zawoła pan z wąsem. Albo Silent Hill 2 na PlayStation 2 za 1/4 ceny. I tak, jest ona w pełni po angielsku. Oryginalne akcesoria, figurki, zabawki czy nawet kosmetyki. Panie i panowie z ZenMarketu następnie ci je ładnie zapakują i wyślą pod wskazany adres w Polsce, czy gdzie tam chcesz. Wysyłają nawet do Sosnowca, jakbyś chciał posłuchać na gramofonie babci wybranych piosenek ludowych Towarzystwa Edukacyjnego Tajwanu Li To Ji. Kupowanie na ZenMarket jest proste, jak gry wychwalane przez profesjonalnych growych dziennikarzy. Wybierasz serwis, który chcesz przeszukać, wpisujesz tytuł tego, czego pragnie serce i następnie czekasz, aż wybrane produkty trafią do magazynu w Osace. Po czym wybierasz i opłacasz sposób dostawy.
Z moim linkiem i kodem MocnyBrowarek na start dostajesz 1000 jenów na wysyłkę. No dobra, a teraz lecimy z tematem.
For as great as Jak was, he would never have succeeded without his often forgotten but faithful sidekick, Daxter.
Nie chcąc niepotrzebnie przedłużać, Daxter to wczesna gra na PlayStation Portable, a zarazem pierwsza gra stworzona przez Ready at Dawn, studio złożone z byłych pracowników Naughty Dog oraz Blizzarda.
Hero. There is always a wisecracking, obnoxious nincompoop.
Dotychczas nie interesowała mnie historia tego rozłamu, ale w tej chwili aż jestem ciekawy, czemu ktokolwiek miałby uciekać z Naughty Dog sprzed ery mrocznych rządów Neila Druckmanna? W każdym razie z pewnością nie było to odejście na złych zasadach, jako iż nowo powstałe w ten sposób studio na dzień dobry zyskało prawa do stworzenia spin-offa jednej z największych wówczas serii. Daxter opowiada o poczynaniach naszego pomarańczowego sierściucha pomiędzy pierwszą a drugą odsłoną Jak and Daxter. Bowiem, jak wszyscy dobrze pamiętamy, nasz główny bohater został uwięziony w celu przeprowadzania na nim eksperymentów i dwójeczka zaczyna się właśnie od wydostania go z paki. No cóż, jeśli mam być szczery, to niewiele się w tym czasie działo. Gra nie ma praktycznie żadnej fabuły, a wszelkie pojawiające się w niej postaci na nic nie wpływają i nie pojawiają się już nigdy więcej. Nie są ciekawie rozpisane, nie są interesujące. Po prostu są i czasem coś powiedzą albo minimalnie pomogą. Gra jest tak ekstremalnie kiepsko albo też na odwal się napisana, iż nawet nie kryje się z tym, że fabuła nie ma tu żadnej roli i Daxter zwyczajnie zapomina, iż miał uwolnić swego kompana. Bez jaj. Pomiędzy jego uwięzieniem a kolejnymi zdarzeniami pojawia się napis 2 lata później i następnie widzimy Daxtera chlejącego piwsko w barze. No, zajebisty kumpel, po prostu najlepszy na świecie. Ja nie chciałbym mieć takich wrogów, jakim przyjacielem jest Daxter dla Jacka.
Would you like a job working for me? I'll make it worth your while.
Futrzak zostaje zwerbowany jako eksterminator do firmy specjalizującej się w tępieniu robactwa. I to jest jedynym kołem napędowym wszelkich zdarzeń w całej grze. Bez jaj, przemieszczamy się z planszy do planszy tylko dlatego, że czekają tam na nas kolejne zgłoszenia, a my musimy mieć za co lać do gęby procenty. Dopiero tak gdzieś przy 2/3 przygody Daxter całkowicie przypadkowo widzi, jak strażnicy pakują Jacka do więźniarki i przypomina sobie o tym, że miał go uratować, po czym natychmiast o tym zapomina aż do ostatniego poziomu.
Talk to you later. I mean, over and out!
12 seconds later.
Wiem, iż niedawno użyłem już tego żartu, ale bez jaj! Lepszą fabułę napisałbym na listku papieru toaletowego, siedząc na kiblu i poświęcając tej czynności całą swą uwagę. Tego serio nie napisał Mroczny Neil?
Glad you asked. We are the best extermination crew in Haven City. Someone call about a bug infestation?
What? I haven't heard about any infestation. Who called you?
Your boy, you know, Captain Zyman, Rupert Tickjackmos.
Nice try. That call didn't happen. Captain Rupert Tickjackmus is on leave this month. He couldn't have been the one.
Niestety, brak ciekawych postaci oraz fabuły, jak i drugiej osoby w zespole prowadzi do minimalnej ilości okazji na humor. Jasne, od czasu do czasu Daxter przypomni nam o swojej niewyparzonej gębie. Czasem jakaś krótka cutscenka zafunduje nam gag wizualny. Ale i pod tym względem panuje tu raczej bieda. Nie jest źle. Nasz futrzak przynajmniej nie jest tak żenujący i antyzabawny jak w jedynce. A sama seria od dwójki wzwyż nie kryła się z tym, iż stara się trafić bardziej do nieco starszego odbiorcy. Ale tutaj pojawia się jedno istotne pytanie. Czy Daxter może być dobrą grą bez niemal wszystkiego, z czego ta seria zasłynęła? Otóż tak, może. Bo widzicie, tego wszystkiego, o czym wspomniałem, może i jest minimalne minimum. Ale po pierwsze, gra jest bardzo krótka, a po drugie, samo mięcho, jakim jest gameplay, bardzo sprawnie się broni. W Daxtera gra się zwyczajnie dobrze, poziomy są małe i różnorodne, każdy ma swój motyw i jakieś unikalne wyzwania, nierzadko korzystające z najnowszego ulepszenia do naszego antyrobaczkowego rozpylacza. Ten dość szybko pozwoli nam lewitować przez krótki czas, co nie tylko ułatwi pokonywanie kolejnych przepaści podczas skakania pomiędzy ruchomymi platformami, ale pozwoli również dostać się na te bardziej oddalone. Jego kolejne ulepszenia wydłużą czas lewitacji, pozwolą spalać przeszkody takie jak pajęczyny, czy w końcu burzyć osłabione ściany. I o ile sama walka jest tu po prostu funkcjonalna i niczego jej nie brakuje, tak platformowanie czy przeróżne sekcje zręcznościowe są naprawdę solidne i to ich pokonywanie sprawia nam ogrom radochy. A bez jaj gra co i rusz daje nam coś nowego do roboty. Raz pościgamy kogoś ścigaczem, innym razem kolejne sekcje zręcznościowe przełamane zostaną naprawdę fajną sekcją z wieżyczką. A bossowie, no, są fajni, choć potrafią być powtarzalni.
Niestety, w pewnym momencie odkryjemy ten mały, lecz widoczny gołym okiem szkopuł. Bossowie faktycznie zaczynają się powtarzać z minimalnymi zmianami, takimi jak nieco zmieniona forma, czy to, że kolejnym razem będziemy walczyć z kilkoma zamiast jednym. Ale w pewnym momencie zaczniemy również powracać do odwiedzanych już poziomów. Tyle, że tym razem zwiedzimy ich kolejne sekcje. I to nie jest już takie fajne. Choć ponownie, nie stanowi to według mnie wady, biorąc pod uwagę, z jak krótką przygodą mamy tu do czynienia. Daxter to przygoda na zaledwie 6 godzin, włączając w to wszelkie minigry, które swoją drogą są naprawdę udane. Są to sny Daxtera, które możemy wywołać po prostu idąc spać. Wszystkie nawiązują do hitów kinowych takich jak Matrix, Władca Pierścieni czy Braveheart, a ich pokonywanie odblokuje nam bardzo przydatne ulepszenia, takie jak maksymalny poziom zdrowia. Tak więc nie tylko stanowią przyjemną i zabawną odskocznię, ale ułatwią całą resztę przygody. Nie żeby Daxter był specjalnie trudny. Przypominam, iż jest to gra stworzona z myślą o konsolce przenośnej. Na dobrą sprawę, dopiero jakoś od połowy gry pojawia się jakiekolwiek wyzwanie. Także czasem gra faktycznie wywali nas do punktu kontrolnego. Ale te są tak gęsto rozsiane, iż nigdy nie stracimy więcej jak minutkę progresu. W najgorszym przypadku. W 2006 roku PSP było wciąż świeżą platformą, a pomimo bycia najpotężniejszym handheldem na rynku, i tak miało swoje ograniczenia. Tak więc Daxter w żadnym wypadku nie wygląda równie dobrze co Jak 2, ani tym bardziej 3. Miasto, które znamy z wybitnej dwójeczki, zostało przeniesione do spin-offa. Także bez problemu można się w nim odnaleźć. Jednocześnie znacznie je ograniczono. Jest nie tylko mniejsze, ale całkowicie wyeliminowano jakikolwiek ruch NPC-ów. I szczerze mówiąc, wątpię, by ktokolwiek na to narzekał. Bowiem samo miasto nie gra tu żadnej roli ponadto, że ciskamy na skuterze od lokacji do lokacji. Co nigdy nie zajmie dłużej jak pół minuty. Więc mogłoby być równie dobrze całkowicie wyeliminowane z gry. Tak czy inaczej, grafika jest ładna, estetyczna, a co najważniejsze, wszystko śmiga płynnie. Więc nie możemy na nic zrzucić winy za kolejne porażki. Jeśli platforma stanowiła tu jakiekolwiek poważne ograniczenie, to jedynie w kwestii pracy kamery, którą możemy przesuwać jedynie w lewo i prawo za pomocą bumperów. Muzyka jest spoko, choć zdecydowanie nie jest to najwyższy poziom serii.
Tyle powiedziawszy, przejdźmy do ostatniej gry z serii, jaką jest Jak i Daxter Zaginiona Granica. Wydana w 2009 roku na PSP oraz PlayStation 2, choć stworzona z myślą o konsolce przenośnej, a port na Czarnego Tytana został stworzony dla większej ilości pieniążków. Tym razem odpowiada za nią High Impact Games, czyli weterani z Naughty Dog oraz Insomniac. Czemu tak wiele osób uciekało z Naughty Dog i to podczas ich złotej ery? Ale właśnie, materiał zgrywałem z wersji na PlayStation 2. Pomimo iż pod wieloma względami wygląda ona lepiej w wydaniu PSP. No cóż, wolę poświęcić ładniejsze efekty świetlne dla wyższej rozdzielczości, lepszych tekstur, mniej skompresowanych przerywników FMV, jak i przede wszystkim o niebo lepszego sterowania. Zresztą, czy w waszej opinii różnica jest aż tak znacząca? Pragnę tylko podkreślić, iż gram tutaj w amerykański import. Ich wydanie śmiga bowiem w znacznie wyższej rozdzielczości za sprawą natywnego wsparcia dla 480p, podczas gdy dla nas jest gówniane 576i, czyli z przeplotem. Jest to tym bardziej kuriozalne, iż mowa tu o grze z 2009 roku, gdzie skanowanie progresywne było już standardem, a wszystkie poprzednie części poza pierwszą wspierały ten tryb również w wydaniach europejskich. Oczywiście, nic z tego nie ma większego znaczenia, bowiem większość z Was i tak zagra na nowych konsolach albo załatwi sobie te gry z innego źródła. I dobrze, tak powinno być. Niezależnie od wersji, The Lost Frontier jest bardzo ładną, jak na swoje platformy, grą. Wrażenie robią zwłaszcza bitwy powietrzne, podczas których gra z łatwością wyświetla całą masę mniejszych i większych obiektów, które pod wpływem naszego ostrzału będą się widowiskowo rozpadać oraz eksplodować. A jeszcze większe wrażenie robi na mnie świetna muzyka. Przygrywać nam będzie w dwóch różnych smakach. Podczas platformowania słyszeć będziemy dość znajome i spokojniejsze, klimatyczne rytmy.
Jednak w trakcie starć powietrznych rozbrzmiewać będzie coś, co pasowałoby do gier typu Call of Duty. I biorąc pod uwagę to, jak każda kolejna odsłona serii bardziej i bardziej dystansowała się od dziecinnej i cholernie sztampowej jedynki, nie zdziwiłbym się, gdyby w pewnym momencie zaczęła przypominać tego typu strzelankę. Jakby wciąż była kontynuowana, ma się znaczyć. Ale właśnie, skąd te pirackie klimaty? Na świecie zabrakło życiodajnego eko. Temu też nasza dzielna ekipa udała się w niezbadane rejony w poszukiwaniu nowych jego źródeł. Czy czegokolwiek, co zapewniłoby tym chciwym elfom tani i łatwy dostęp do energii. Elektrownie węglowe se zbudujcie! Wprawdzie ten i tak szybko stanie się nieopłacalny w wydobyciu, a górnikom dalej trzeba będzie płacić trzynastki, czternastki, piętnastki, pięćdziesiątki i inne barbórki, ale... O czym to ja mówiłem? Jeszcze zanim przygoda zacznie się na dobre, wlecimy w sam środek konfliktu pomiędzy podniebnymi piratami a Europinami. Nacją zamieszkującą gigantyczny statek powietrzny, na którym nieustannie opracowują nowe technologie związane z tym dobrym, zielonym eko. Naturalnie, stajemy po ich stronie, w zamian za co ci pomogą nam w odkryciu przyczyny zniknięcia zielonego eko i pojawieniu się tego złego, mrocznego. Więcej mówić nie będę, ale gra naprawdę potrafi zaskoczyć. Jest tu wiele ciekawych postaci, a nawet odkryjemy takie smaczki jak laboratorium, w którym eksperymentowano na Jacku.
Dark Eco injection cycle complete.
Someone's been experimenting with Dark Eco.
Co bardzo mnie cieszy, gra zawiera w sobie sporą dawkę humoru, będącego nieodłączną częścią tej serii. I to nie tylko w postaci przeróżnych żartów Daxtera, czy też one-linerów, ale też gagów sytuacyjnych. Pierwszy z nich pojawia się już w intro, zanim jeszcze zdążymy nacisnąć jakikolwiek przycisk, bo w końcu dolecieliśmy na krawędź świata. Cóż może być dalej? A co po prostu uwielbiam, podczas walk powietrznych możemy wystrzelić Daxtera na wrogi statek, gdzie ten najzwyczajniej w świecie go rozmajstruje. Jest to również świetny sposób na zdobywanie wszelkich ulepszeń, jak i nowych broni do swojego samolotu.
Oops, did you need that?
Niestety, w tej grze również nie ma czuć tej przyjaźni pomiędzy tytułowym duo. Nawet nie chodzi o to, że chłopaki nie są w stanie się dogadać, ale Jak raz po raz totalnie ignoruje swego kumpla. Coś, co nigdy nie miało miejsca w odsłonach od Naughty Dog. Już na samym starcie Daxter wpada do jakiejś maszyny, która napompowała go mrocznym eko, co zamienia go w mrocznego Daxtera. Gdy po wszystkim futrzak wraca do swojej standardowej postaci i chce o wszystkim powiedzieć swojemu najlepszemu przyjacielowi, ten go olewa i w końcu każe mu się przymknąć. I nie będzie to jedyny przypadek, kiedy to jeden nie słucha drugiego.
Hey, Jak, you won't believe what just happened to me.
Dax. Dax, not now.
Fortunnie, mięso gry jest takie, jak być powinno. Grając na PlayStation 2 nawet nie odczułem, iż gra tworzona była z myślą o słabszym PSP i coś z tego powodu utraciła. Mamy tu swój okręt flagowy, na którym możemy kupować giwery i wzmocnienia do naszych statków powietrznych oraz je ulepszać. Keira z kolei zaoferuje przeróżne ulepszenia dla Jacka, zwiększenie obrażeń od ataków wręcz, łatwiejsze lokalizowanie sekretów, wydłużone działanie trybu spowolnienia czasu i tym podobne. A gdy chcemy udać się już na jakąś misję, wskakujemy do wybranego przez siebie samolotu i lecimy. Naturalnie, po drodze ustrzelimy niejednego przeciwnika. I ja podkreślę, iż ten tryb zabawy jest świetny. Uwielbiam podniebne bitwy, uwielbiam ogromnych bossów, których rozwalać będziemy jak Dywizjon 303 siły Luftwaffe. Nie dziwię się, iż to na tym spędzimy blisko połowę czasu gry. Zresztą każda część miała coś wyjątkowego dla siebie. Dwójka chociażby naśladowała GTA z tymi swoimi autkami i otwartym światem. Trójka wrzuciła na pojazdy potężne giwery, przekształcając spore części gry w coś a la Twisted Metal. X był wybitnym kart racerem, a jedynka była badziewną i sztampową giereczką dla dzieci.
How dare you?
Jednak, gdy już wylądujemy, zagubiona granica przekształca się w typowego Jak and Daxter. To znaczy się wzorowanego na dwójce i trójce, czyli tych najlepszych częściach. Trochę powalczymy z wrogami, trochę poplatformujemy, za chwilę rozwiążemy jakąś zagadkę i każdy aspekt gry sprawia frajdę. Walczyć będziemy za pomocą ciosów Kutarate oraz znanym nam giwerom, gdzie każda ma swoje zastosowanie. I jest to przyjemna, choć niewybitna część całości. Nie sprawi nam też żadnych problemów, bowiem wszystko zostało tu odpowiednio ułatwione z myślą o PSP. Dopiero sekcje platformowe będą w stanie zmusić nas do kolejnych podejść. Choć daleko temu do poziomu trudności Jak 2. Oj, daleko. Podoba mi się też to, że praktycznie każdy poziom w grze dodaje nam jakąś nową zdolność i będzie wymagał od nas jej wykorzystania. Jeśli nauczymy się tworzyć tymczasowe platformy ze zmaterializowanej energii, zagadki i sekcje platformowe na tej planszy będą ich wymagać.
Opanujemy spowolnienie czasu? No to szybko zostaniemy zmuszeni do poprawnego jego wykorzystania. Pod koniec gra wymagać będzie wykorzystywania różnych mocy jednocześnie i ogólnie od połowy potrafi przypomnieć o tym, jak trudne potrafiły być jej najlepsze odsłony. Choć punkty kontrolne wciąż są dość częste.
Hey, it's that monkey again.
You! Stop that monkey! He going after our cabbages!
My cabbages! This place is worse than Omashu!
Przyznam szczerze, iż po ograniu obu tych gier, a zwłaszcza drugiej z nich, mam ogromną ochotę, by odświeżyć sobie Jak 2 oraz 3. To były i są naprawdę fantastyczne platformówki 3D z masą akcji i przyjemnym poziomem trudności. Daxter na ich tle wypada blado, jednak należy wziąć pod uwagę fakt, iż miała być to gra prostsza, krótka i tworzona była na nowy wówczas sprzęt. Sprzęt, który miał swe ograniczenia, nie tylko pod względem mocy obliczeniowej. Jego jedyny analog nie pozwalał na tak precyzyjne manewry. Jest to dość prosta przygoda, z której wycięto wszystko, co nie wiązało się z samą rozgrywką. I przypomina to pod tym względem gry na Nintendo 64. Cóż, ja zachwycony nie jestem i nie byłem. Rozumiem skąd pewne ograniczenia, nie rozumiem skąd brak fabuły. Jest to wciąż bardzo przyjemna gra, ale całkowicie do pominięcia przez fanów serii. Z kolei, co się tyczy The Lost Frontier, no cóż, grałem w to dopiero pierwszy raz i jestem bardzo miło zaskoczony. To jest naprawdę prawowity sequel, porządna kontynuacja serii. Jasne, nie jest tak wielka, dopracowana czy wymagająca jak produkcja Naughty Dog, ale była to okazja na przekazanie pałeczki komu innemu. Gra nawet kończy się cliffhangerem. Ech, no cóż. Temu też nie rozumiem średnich ocen wystawionych przez ówczesnych krytyków. Może byli zmęczeni gatunkiem. Może była to kwestia tego, iż jest to gra na PlayStation 2 w 2009 roku. Tym samym, w którym premiery miały gry takie jak Batman, Arkham Asylum, Modern Warfare 2, czy druga część tej Ubisoftowej serii z dwukrotnie powtórzonym słowem dupa w tytule, której nie trawię, a którą zachwyca się każdy poza mną. Dzisiaj, gdy retro jest bardziej popularne niż kiedykolwiek przedtem, myślę, iż Jak i Daxter Zaginiona Granica powinno stać się grą obowiązkową dla fanów. A jakby ktoś pytał, oto mój ranking gier z serii Jak i Daxter. Miejsce pierwsze to wspaniała dwójeczka, następnie bardzo dobra trójeczka, potem Jak X, jeden z mych ulubionych kart racerów, dalej Zagubiona Granica, następnie Daxter i na samym dnie część pierwsza. Całkowicie do pominięcia. I tym oto akcentem obiecuję, że jeszcze w tym roku omówię serię Sly Cooper, bo jest kurde zajefajna. I nie zapomnijcie zapoznać się z ZenMarketem. Jest tam cała masa fajnych rzeczy do kupienia. Nie tylko gier i konsol. A jak coś wpadnie wam w oko, wykorzystajcie link z opisu.
Na razie!
Don't interest me. Beat me, and it's yours.
And if I lose?
When you lose, I get the orange runt as a fur coat.
That's right, he's gonna kick you. Hey! Wait a minute.
Deal.
No, no deal.
Done.